Nie kupuj sztucznego cukru wanilinowego. Zrób sobie w domu pyszny waniliowy. I zaczynamy. Bierzemy sobie nasze laski wanilii i będziemy je teraz otwierać i wyciągać z nich nasionka. Bierzecie sobie nóż i nacinacie te laski w połowie. Następnie lekko je otwieracie, zobaczcie, i tutaj są takie małe ziarenka, które trzeba wydobyć. To jest właśnie ta cała dobroć, którą trzeba stąd wydostać.
Ja będę wyjmował ziarna, a Ty zaobserwuj, żeby nie przegapić nowych filmów.
I nasze drogocenne nasionka mamy już wyciągnięte i będziemy je dodawać oczywiście do naszego cukru. Mieszam to wszystko w tej misce, bo będzie mi łatwiej to zrobić niż w tym słoiku. No i do naszego cukru dorzucamy też te laski i przesypujecie to sobie do waszego pojemnika. No i słuchajcie, zamykamy oczywiście. Możecie sobie jeszcze potrząsnąć, jeśli chcecie, już lepiej się wymiesza. I gotowe. Tak zrobiony cukier odstawiamy na kilka dni, żeby się, że tak powiem, przeżarł. I już jest gotowy do używania. Pachnie już naprawdę wspaniale. Intensywny zapach wanilii prawdziwej. Po więcej fajnych przepisów obserwujcie ten kanał.